Dzień dwudziesty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Józef, przykład modlitwy. Po przepracowaniu całego dnia święty Józef udawał się do skromnego domu w Nazarecie, aby się pomodlić. Obok siebie miał Jezusa i Maryję i razem modlili się do Pana. Jezus prowadził modlitwę, a Maryja i Józef odpowiadali. Cóż za pobożność, skromność, uwaga i szczęście, gdybyśmy i my mogli się tam znaleźć. Jak dobrze byśmy się modlili. Ale czy nie możemy również teraz? Jak mówi pewien uczony autor, najwspanialszym spektaklem, jaki kiedykolwiek mógł być oglądany przez Najwyższego, była ziemska Trójca podczas modlitwy. Wyobraźmy sobie głowę tej świętej rodziny. Klęczy przed Zbawicielem i Jego świętą Matką, jednocząc swój głos ich głosami, modląc się w najgłębszym skupieniu, z zapałem większym niż anielski. Nie zważając na wszystko, co dzieje się na świecie, składa Bogu ofiarę swych ust, ale jeszcze większą ofiarę serca. Zbierzcie, aniołowie w niebie, w waszych złotych kadzielnicach to pachnące kadzidło i ofiarujcie wiecznemu Ojcu. Modlitwa świętego Józefa jest wszechmocna, ponieważ zjednoczona z modlitwą Jezusa i Maryi. Mimo iż wyższy od Maryi autorytetem, jakim obdarzył go Bóg, czyniąc go przedstawicielem dla swego Syna, Józef godził się na to, że jego najświętsza małżonka przewyższała go z powodu wielkich przywilejów, jakich udzielił, dał jej Pan. W swej wielkiej pokorze kierował pytania do Zbawiciela poprzez szlachetną Maryję, a ona była szczęśliwa, mogąc ofiarować swoje pośrednictwo ukochanemu Józefowi. Również Kościół bierze z niego przykład. W czasie odprawiania nabożeństw wzywa pomocy Boga i łączy się z duchem naszego Pana Jezusa Chrystusa jako pośrednika w pochwałach Kościoła Jego Najświętszej Matki.
Powód jest taki, aby chwalić Boga Ojca i Jego dzieła. Uciekamy się do Jezusa Chrystusa, ale potrzebujemy także Najświętszej Dziewicy, naszej pośredniczki u Jezusa Chrystusa. Zwracamy się do niej, bo tylko ona umie chwalić Go tak, jak należy. Jezus Chrystus w jednej osobie jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Człowieczeństwo Jezusa Chrystusa, przepełnione darami Ducha Świętego, było jak dostojna świątynia, w której Bóg chce być wielbiony. Tam znalazł On swe niebo, swój raj, swą chwałę. Również człowieczeństwo Jezusa Chrystusa musiało mieć świątynię, sanktuarium, w którym był, w którym przebywało i było chwalone. Tą świątynią, tym sanktuarium jest Najświętsza Dziewica. Jeżeli chcemy czcić Jezusa, musimy czcić Maryję. Jeżeli chcemy wybłagać łaski od Jezusa, musimy uciec się do Maryi. Jezus jest autorem łaski, Maryja zaś środkiem, by otrzymać pomoc od nieba. Mamy zatem słodki obowiązek wzywania jej wstawiennictwa. Zwracajmy się do Świętej Dziewicy z taką samą wiarą, z jaką czynił to święty Józef. Prośmy Józefa, by przedstawił nasze modlitwy swej małżonce, a na pewno zostaniemy wysłuchani. Jeżeli chcecie, ludzkie dusze, by wasze modlitwy były miłe Bogu i godne wysłuchania, podążajcie za świętym Józefem. Uklęknijcie i w pełni zakłopotania z powodu waszych wewnętrznych złości. Połączcie wasze modlitwy wraz z modlitwą i zasługami Jezusa, Maryi i Józefa. Ofiarujcie się Jezusowi przez Maryję i Józefa. Zadanie na dzisiejszy dzień. Każdego razu, kiedy się modlimy, starajmy się być pośród świętej rodziny. Wsłuchujmy się w słowo Jezusa. Towarzyszmy im w skupieniu. Odpowiadajmy bez pośpiechu, bez opuszczenia żadnego słowa i myślmy o tym, co mówimy. Akt strzelisty na dzisiejszy dzień odmawiajmy jak najczęściej. O święta Ziemsko Trójco, Jezu, Maryjo i Józefie, pociągnijcie mnie do siebie, a przybiegnę.
Spotkanie ze świętym Józefem. O wierny małżonku Maryi, poleć mnie naszej Matce, jeżeli zechce zwrócić swe litościwe spojrzenie na nas, na nasze zmartwienia i nędzę, będziemy zbawieni. Ona jest królową miłosierdzia i Jezus jej Syn, który nazwał Cię Ojcem, nie zwleka z przebaczeniem, by nawrócić nasze serca. Święty Józefie, wybłagaj mi tę łaskę, wspomnij Maryi o Betlejem, Egipcie, Nazarecie, gdzie jej odwaga znalazła oparcie w pobożności. Powiedz jej, że kochamy i czcimy również Ciebie. Ona zechce rozpoznać cześć, którą Tobie oddajemy, jej opiekunowi i podeprze i podporze danej z nieba. Czysty małżonku Matki Dziewicy, niezrównany Józefie, nasz los jest w Twoich rękach, abyś mógł zapewnić nam ochronę Twej szlachetnej małżonki. O mój drogi opiekunie, inni proszą o łaski, ale ja proszę tylko o jedno. Proszę z całych sił mego serca, abym kochał Maryję tak, jak Ty ją kochałeś i abym był przez nią kochany. Amen. Módlmy się. Siedem boleści świętego Józefa. Pierwsza boleść. Wątpliwość porzucenia swojej najczystszej małżonki Maryi Dziewicy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Druga boleść. Odrzucenie w Betlejem przed narodzinami Zbawiciela w stajni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Trzecia boleść. Rozlew krwi Dzieciątka Jezus podczas obrzezania. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czwarta boleść. Ofiarowanie w świątyni, przepowiednia Symeona o męce Chrystusa i cierpieniach Maryi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piąta boleść. Ucieczka do Egiptu i lata spędzone na wygnaniu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szósta boleść. Powrót do ojczyzny i pobyt w Nazarecie z obawy przed Herodem Archelaosem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Siódma boleść. Zagubienie Jezusa w świątyni i trzy dni niepokojących poszukiwań. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, Józefie i Maryjo, daję wam serce i duszę moją. Jezu, Józefie i Maryjo, towarzyszcie mi w momencie mej śmierci. Jezu, Józefie i Maryjo, niech przy was spoczywa moja dusza w pokoju. Święty Józefie, opiekunie i stróżu sanktuarium w Pompejach, módl się za nami. Boże, który w niewypowiedzianej Twej dobroci zechciałeś, by powstał na ziemi Pompejów obok tronu Niepokalanej Dziewicy Różańca Świętego, również ołtarz jej czystego małżonka, opiekuna i stróża sanktuarium oraz wielkiej rodziny wiernych zebranej pod płaszczem Matki Miłosierdzia, spraw, by za jego wstawiennictwem ominęły nas nieszczęścia napotykane w życiu i by towarzyszył nam w godzinie naszej śmierci, abyśmy zostali zaprowadzeni do nieba, by móc rozkoszować się Twoim obliczem i dziękować przez całą wieczność. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Memorare do świętego Józefa. Pomnij o najczystszym małżonku Maryi Dziewicy, słodki opiekunie mój, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby wołający o Twoją opiekę i pomoc nie został pocieszony. Z tą wiarą gorliwie polecam się Tobie z powodu miłości, jaką darzysz Twoją niepokalaną małżonkę Maryję, upodobania, które żywisz względem sanktuarium w Pompejach. Wysłuchaj mojej modlitwy. O ziemski Ojcze Zbawiciela, wysłuchaj mnie. Amen. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami.
Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże Wszechmogący, który powierzyłeś początki naszego zbawienia pod troskliwą opiekę świętego Józefa, przez jego wstawiennictwo pozwól swemu Kościołowi wiernie współdziałać w realizacji dzieła zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.